Ja nie mówię cukier z cukiernicy, tam jest glukoza i fruktoza. Na glukozę się nie, nie uzależnia, ale od fruktoza bardzo ładnie uzależnia i szczególnie te małe dzieci, jak soczki sobie piją. Dlatego ja nie mówię nie jedz jabłka, owoców ekologicznych, jedz, ale w całości z błonnikiem. Czyli jeżeli jeszcze raz, jako producent mogę dodać coś, co jest tanie i uzależnia, czy ja to będę dodawał? Będę miał lepszą sprzedaż. Do chleba, do kurczaków, do sałatek, do wszystkiego, co się tylko da. Do jogurciku, do... No hello, no. I ludzie to będą wybierać. Sam się na to złapałem, ale już dzięki, że obserwowałem siebie, co się dzieje, latałem ciągle po te same ciasteczka, albo znalazłem sobie cukiernię tu w Warszawie na Madalińskiego. Kurczę, jak fajnie, jak ja dzisiaj nie zjadłem jeszcze, to lecę tam sobie swoje te rogaliczki sobie kupię z białym makiem. A potem sobie myślę, kurczę, przecież ja bez tego żyłem, a teraz jak ja trzech nie zjem, to nieszczęśliwy. A potem zjem i siedzę jakiś taki smutny, nie? Czyli obserwacja.
Czyli mamy rozwiązanie na to, z czym medycyna konwencjonalna nie do końca potrafi sobie poradzić, czytaj e, przyczyna nowotworów, insulino, e, insulinooporności, czyli e, główną przyczyną tego powiedziałbyś, że jest po prostu żywność, czytaj zanieczyszczenie organizmu.
Oporności. Tak, tak. American Institute Cancer Research w dwudziestym czwartym roku, duża, potężna, powiedziała, że czterdzieści procent nowotworów można by było uniknąć, pilnując diety. czterdzieści procent nowotworów, pilnując diety.